Witam w dzisiejszym odcinku. Chciałbym Wam zaprezentować, jak zainstalować najnowszego yogboxa do Minecrafta. Więc tak, wchodzimy do naszej przeglądarki, wpisujemy google.pl, w wyszukiwarce wpisujemy yogbox, wchodzimy w pierwszy link, pobieramy dla naszego systemu odpowiedni launcher. Dla mnie to jest Windows, więc pobieram pierwszy. Ja już mam pobrany, więc nie będę jeszcze raz pobierać, tylko pokażę już, jak to wygląda na pulpicie i pokażę całą resztę. Więc przechodzimy teraz na pulpit i uruchamiamy nasz Technic Launcher. Czekamy chwilę, aż się zaktualizuje wszystko i wyskakuje nam takie oto okienko. Tutaj mamy do wyboru cztery różne takie paczki z modami. To jest normalny minecraft bez żadnych modów. No i wybieramy naszego yogboxa. Tutaj wpisujemy nasze hasło i nick do Minecrafta. Możemy kliknąć Remember i klikamy Login. Tutaj Minecraft, tutaj Technic Pack, Technic Launcher wyszukuje jakiejś aktualizacji do tego, do paczek. No i tak oto uruchamia się yogbox już pełen modów. Z tego, co zauważyłem, kiedy gram, to nie ma jeszcze niektórych modów, ale zapewne będą dodane, więc nie ma się co martwić. Nie ma Twilight Forest na przykład. A teraz jak wybrać poszczególne mody, które chcemy mieć, chcemy grać z nimi, a z którymi nie. Więc tak, wybieramy jeszcze raz yogbox, mod select i tutaj mamy całą listę modów. Na przykład ja nie lubię bardzo na Millionaire grać, więc wpisałem off. Każdy mod jest tutaj wypisany, można sobie sprawdzić. Więc to by było chyba na tyle. Dziękuję bardzo. Do widzenia i wesołych świąt.